Cześć, z tej strony Paweł Leszczyński. Dzisiaj Wam pokażę, jak za pomocą modelu tekstowego sztucznej inteligencji, czyli czatu G P T, porozmawiać właśnie na temat fotografii, grafiki, zdjęcia, którą mu wyślę. A czemu ma to służyć? Może nam się przydać to na przykład po to, że chcemy się na przykład coś doradzić, e, chcemy coś ulepszyć w grafice, w zdjęciu, którą na przykład chcemy, dajmy na to, umieścić w naszych social mediach. Już nie musimy się tutaj py-, pytać jakiegoś kolegi, e, nie musimy szukać na przykład porad, e, na grupach na Facebooku. Chat G P T z chęcią podzieli się swoją nieograniczoną wiedzą i nam doradzi. Także na samym początku, jak już jesteśmy zalogowani, klikamy sobie tutaj obok pola do promptów, w, tutaj w ikonkę dołącz plik, klikamy przycisk komputera. Ja tutaj przesłałem właśnie zdjęcie takiego czerwonego samochodziku, również wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Na samym początku zapytamy się, co on widzi. Jak widzicie, chat G P T nam odpowiedział, no i rzeczywiście zgadza się, no tutaj on widzi właśnie ten klasyczny sportowy samochód, który jest czerwony, który jedzie po malowniczej nadmorskiej drodze i tak dalej. Także sami widzicie, że no poprawnie zrealizował. I teraz tak, jeżeli takie zdjęcie na przykład byśmy chcieli sobie zamieścić gdzieś w social mediach, no ale nie wiemy, czy jest ono dobre, czy złe, co należy poprawić, możemy zadać pytanie. Jak widzicie, chat G P T nam odpowiedział, że widzi na przykład tutaj lepsze wyrównanie, kolory i kontrast, dodanie logo, efekt słońca, kadrowanie, stylowe napisy. Nie mówię, że jest to w stu procentach poprawne, ale zawsze są to jakieś wskazówki. I teraz tak, to jest tylko zwykła grafika, ale jeżeli będziemy robili na przykład sobie jakąś grafikę typowo pod social media, czy zdjęcie naszej firmy, dajmy na to, wiadomo, że nikt nie jest alfą i omegą, każdy z nas się może mylić. Zawsze dodatkowa jakaś porada nam się przyda i dzięki temu możemy wykorzystać chat G P T, który nam właśnie doradzi, czy na przykład bardziej nasycić te zdjęcie, czy może mniej nasycić, czy dodać na przykład logotyp, o których możemy na przykład zapomnieć, czy coś lepszego jeszcze, nie wiem, wykadrować, dodać jakiś efekt. Naprawdę, e, fantastyczne jest tutaj to podejście, fantastyczna jest to możliwość. E, tym bardziej, że no kiedyś pytało się po prostu kogoś o porady. Dzisiaj możemy spytać sobie sztucznej inteligencji, nie musimy do nikogo dzwonić, nikogo pytać, e, prosić go o czas, którego każdy ma tak mało, no, w dzisiejszych <laughs> czasach, czas, który ma każdy mało w dzisiejszych czasach. Właśnie tak. Także jeżeli byście chcieli, żeby chat G P T wam na przykład pomógł, jak najbardziej jest to darmowe, Wam to pomoże. Co więcej, jeżeli macie też również jakieś prace, czasem, nie wiem, naukowe, czasem również, y, w swoim życiu zawodowym, gdzie musicie coś zinterpretować na danej zdjęciu, na danej fotografii, jak najbardziej możecie wgrać taką interpretację, chat G P T Wam wykona. Nie mówię, że będzie ona w stu procentach poprawna, bo często trzeba jednak tutaj korektę po czacie G P T jeszcze zrobić, ale na pewno jakieś pomysły, ciekawostki, które y, no, może na pierwszy rzut oka Wam <laughs> by się nie ujawiły, on tutaj napisze. Także jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj, a już niebawem kolejne nowe filmy. Także do zobaczenia, cześć!